High Technology Machines Limited.
Dzień dobry, jesteśmy właśnie w Centrum Badawczo-Rozwojowym firmy High Technology Machines, gdzie wraz z naszymi partnerami prezentujemy naszym gościom najnowocześniejsze rozwiązania z dziedziny obróbki skrawaniem, automatyzacji zgodnie z ideą inteligentnej fabryki i przemysłu 4.0.
Przywilejem firmy Kyocera SGS Precision Tools jest być dzisiaj gościem, a zarazem partnerem firmy HTM podczas Dnia Otwartego tego pięknego Centrum Badawczo-Rozwojowego. Myślę, że każdy z inżynierów zajmujących się obróbką skrawaniem znajdzie w tym miejscu coś ciekawego dla siebie. W dniu dzisiejszym prezentujemy nasze najnowsze rozwiązanie do wysokowydajnej obróbki zgrubnej aluminium. Wykorzystujemy maszynę OKUMA GENOS M460V. Polecamy firmę HTM jako sprawdzonego dostawcę tych maszyn na rynku polskim.